WiFi siedem, WiFi sześć. Czy warto robić upgrade'a? Dzisiaj zrobimy testy i to sprawdzimy. Zaczniemy od Ubiquiti U sześć L R albo U sześć Pro. To są urządzenia, które pracują w standardzie WiFi sześć, które jest stabilne, stało się popularne bardzo. Teraz wszystkie urządzenia pracują na tym standardzie WiFi sześć. A ono jest szybkie, łatwe do zarządzania, jest po prostu bardzo dobre i stabilne. Z drugiej strony mamy Ubiquiti U siedem Pro. Ten access point pracuje na najnowszych technologii WiFi siedem. Ta technologia oferuje nam lepszą wydajność, lepsze, szersze kanały, co oferuje lepszą przepustowość, czyli lepsze prędkości. Czy na pewno będą większe prędkości? Dzisiaj sprawdzimy, zrobimy testy, podpinamy urządzenie i lecimy. No to przystępujemy do testu. Jestem u nas na piętrze, gdzie jest zamontowany access point Ubiquiti U sześć L R i podłączyłem się do niego swoim laptopem. Mam kartę sieciową WiFi siedem, ona obsługuje WiFi pięć, WiFi sześć, więc zobaczymy, co to będzie. Nagrywanie ekranu widzicie tu obok, obok mnie i puszczamy test. Testujemy narzędziem iPerf, który nam pokaże w rzeczywistości, jakie teraz mamy przepustowości. I mamy w maksie teraz sześćset megabitów. To jest sporo. Naprawdę sporo. Teraz nie każdy operator internetu podaje takie prędkości, ale zobaczymy. I teraz mamy średnią transmisję w pięćset megabitów. To jest sporo, naprawdę sporo. I przystępujemy do następnych testów Ubiquiti U siedem Pro. I jesteśmy na drugim piętrze. Mamy access point Ubiquiti U siedem Pro. I teraz sprawdzimy. Jak wcześniej wspominałem, mam na laptopie kartę sieciową WiFi, WiFi siedem, która potrafi o szerokości kanału trzysta dwadzieścia nam zebrać i zobaczymy, co to potrafi. Puszczamy testa, tak, nagrywa się ekran i patrzymy. Za pomocą iPerfa, jak mówiłem wcześniej, i to już mamy na początku dziewięćset megabitów, o, nawet ponad gigabit. My nawet na kablu tyle nie możemy zebrać, takie prędkości zebrać, więc patrzymy dalej. Na dwadzieścia sekund włączyłem testa i to już siedemnasta sekunda. Jak widzimy, średnia prędkość to było jeden i jeden gigabita. To jest dwa razy więcej, to mieliśmy wcześniej na Ubiquiti U sześć L R.
Sporo? Sporo. Warto? Warto. WiFi siedem już od roku czasu jest na rynku. Warto uwzględnić, że nowe urządzenia takie jak mobilne telefony, laptopy, komputery już otrzymują nowy moduł z WiFi siedem, co znaczy, że komputery, telefony mają większe przepustowości i mniejsze opóźnienie, co jest ważne dla graczy albo nawet dla obejrzenia nowych filmików naszych. A jak jesteśmy przy filmach, dziękuję, że byliście z nami. Subskrybujcie nasz kanał, łapki do góry. Pozdrawiam.